Siemanko, tutaj MinecraftBless, a dzisiaj jest ze mną...
Psiqtas.
Tak, i jesteśmy na moim serwerze, na, na którym jest wgrana mapka Floating Survival Islands. Yy, no i opowiedz coś o tej mapce.
No to jest tak. Są zadania, e, są latające wyspy, jak sama nazwa wskazuje. No i teraz nam Minecraft Bless przeczyta te zadania.
Tak, yy, tak więc tutaj no zasady, znaczy zadania. <laughs> Yy, zrób dziesięć bloków z książkami. Yy, znajdź wszystkie ukryte książki. Yy, tam mamy skrzynki, Boże, dobra.
Skrzynki.
Yy, nabij dwudziesty level, yy, zrób most na każdą wyspę. Yy, zrób minimum grinder, zetnij drzewo, yy, zrób wędkę i łów ryby. Yy, tutaj mamy zbuduj dwupiętrowy dom. Aha, zrób żelazno, żelazny di- lub diaksowy set. Yy, dostań się do netheru, yy, zrób ogródek, yy, napisz dwustronną książkę, yy, zrób wszystkie kolory wełny, zbuduj ogród, zrób jacuzzi oraz zrób skocznię do wody, która będzie wyso- na wysokość kosmosu. Na wysokości kosmosu. No. No i tam jeszcze mamy y, takie zasady malutkie, to przeczytaj je.
Ja mam je przeczytać?
Nie, moja babcia.
A, dobra. No to babciu.
No czytaj.
<laughs> Zasady. No co ty odwalasz?
No nic, no to czytaj.
Bez cheatów, bez game moda, bez dziur dwa zero, miłej gry.
No dobra, okej. Okay. No to zaczynamy, co nie? To czekaj, pierwsze było zetnij drzewo.
To co? Patrz, pajączki już na nas lecą.
Czekaj, no to może na początek damy sobie dzień, żeby tak, wiesz, było jakoś jasno.
Wy tego nie widzieliście.
No, to wytnie się. Dobra, to na początek ścinamy drzewo, tak jak pisało.
Jest taka? W końcu?
No, achievement jet. Uhuhuhu, jestem mistrzem, jestem lepszy od ciebie. Jak zresztą zwykle.
Kurde, zrobił zadanie. Nie ściąłeś całego jeszcze.
Zamknij się, człowieku.
O, sorry.
Damy radę, damy radę.
Masz całe już we łbie.
<laughs> Aha, no fajnie.
Zajmę się, kurde.
<laughs> Bo dwie strzały. Ale mam dwie kości przy sobie, to jest plus.
I teraz, a ja mam jedno drewno.
O Jezus. No dobra, to mam pięć drewien. To teraz ty coś...
No to już pierwsze zadanie skończone. Zetnij drzewo.
No to możesz tam stegować tabliczkę. I, wyrz... I wyrzuć ją.
Steguję właśnie.
Do...
Mam szkło przez przypadek stegowałem.
O, co za ten tekst jest. Dobra, niech będzie, że to było zadanie, już nie ma. E, dobra, no to nie wiem, ścinaj drzewa, a ja może... Czekaj, będziemy ścinać razem drzewa, ale ja się dostanę na inną wyspę i coś pokombinujemy.
Jakim sposobem się dostaniesz na tę wyspę?
Yy, to się wytnie, to się wytnie, nie bój się. <laughs> To się wytnie, nie bój się.
No?
Nie no, zrobię most jakoś. Nie wiem jak, ale spróbuję jakoś zrobić.
A ja już wiem, gdzie są diaksy.
<laughs> A jak to by nie wiedział, nawet pokażę wam. Tam jest jeden.
Ale ja znalazłem na wyspie.
Ja też znalazłem, ja nawet pod ziemią znalazłem. Właśnie.
O fuck, spadłem!
Haha, ciata. <laughs> Masz takie jaja jak krowa, czyli malutkie, albo... Fuck, ja też! Czekaj, jest!
A miałeś coś?
Mam game moda. Ua! Ua, kurwa.
To jest debil.
<laughs> Idiota.
On tu tylko...
Game murder zero. Tu jest jakaś dziura. <gasps> Tam jest skrzynka na dole! Panie Janie, chamie. Dobra. Yy, to ścinamy drzewko, bo trzeba zejść.
Jestem... Mam sposób na dostanie się na inne... O, to skąd ty się tu dostałeś?
Yy, s, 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 s,
Patrz, jaka to jest zabawa. <laughs> Poleciało klusko.
ale z ciebie sadysta.
Teraz patrz, co się stanie.
Nic się nie stanie.
No myślałem, że się da wylecieć tak bardzo.
Dobra, to czekaj, zrobimy tak. Ja zejdę po skrzynkę, no i po ciebie.
Patrz, nie mogę nic zniszczyć.
Dobra, o, ale skrzyneczka fajna. Dwa mieczyki, pięć kości, siedem piórek i osiemnaście, dwanaście, dwadzieścia zgniłego mięsa. No.
Gdzie ty ją znalazłeś?
Na dole.
Mhm.
Eee, dobra, to czekaj. Mm, tepnę się do ciebie. <laughs>
Jaki to jest cheater!
No, chyba ty.
Trzeba było myśleć i wziąć wodę. No to dawaj mój mieczyk.
To czekaj, yy, no proszę cię, proszę cię bardzo. Łap do buzi.
Drewniany.
No, taki niestety był. Czekaj, to rozwalimy.
Ja się reloknę może.
To takie brzydkie jest. <gasps> Diaksy! Diaksy!
Diaksy, diaksy, diaksy! Diaksy!
Ej, kopałem sobie... Kopałem sobie takie jedno miejsce, patrzę diaks, lol.
Jakie dziwne.
No troszkę. O!
Co?
Ty! Skrzynka! Zdradziłeś mnie, elo. <laughs>
Zdradziłeś mnie, zrobię to samo, elo.
A jak? Dobra, tutaj sobie... Aha, tego nie rozwalę, czekaj, dobra. Trzeba teraz jakoś na górę wejść, po dyrcie.
Co?
Nie, nic, nic, nic. Czytuję. <laughs> To tak, no to teraz czekaj, zrobimy sobie drewienka. Z drewienek sobie zrobimy crafting table, żeby było tak jakoś epicko. Postawimy go sobie na czole.
Albo włącz się chyba na serwerze.
Jak ty mówisz, ty nie dolaj do ty.
Ty cicho, bądź tam lepiej. Już mamy dokładnie sześć minut nagrywania.
Ty, ty, ty. E, dobrze, dobrze.
Dobra, kill off. Mam kill offa, mam, mam achievement Jedi. Patrz, tutaj jest ten, tutaj są diagzy. Raczej jest jeden diagz. A tu...
Jeden?
No jeden.
Myślałem, że stawiałem ich tu więcej.
<laughs> Czekaj, tutaj sobie...
To będzie na pamiątkę.
Tutaj sobie rozwaliłem.
O, skrzynkę znalazłem.
No ja sam znalazłem przed chwilą. Nic tam nie było takiego ciekawego.
Ale nie. Co?
Nic tam takiego ciekawego nie było.
Ale tutaj.
No wiem, przecież byłem tam. Nic tam takiego ciekawego nie było, chyba.
Co tam było?
Nic. Dowiesz się na filmiku. <laughs>
O, widzę już kolejną.
Czekaj, tutaj sobie zrobimy kilofa teraz kamiennego.
Idę, szukam dirta. Robię dirt, znaczy wiesz.
Nie wiem. Ja cię nie rozumiem, bo ty jesteś chłopie jakimś hipisem. Niewyżytym. Elo. <laughs>
Ja robię mostek do...
Do, do, do domu. Do domu. Mam takiego kolegę ten. Tam jest kolejna skrzynka, ha ha ha.
Właśnie ją widziałem.
Mieliśmy takiego kolesia na osiedlu, tam jeszcze jak mieszkałem na ten, jak jeszcze w Krakowie mieszkałem. Yy, miałem kolesia na osiedlu, co się nazywał Mada, co nie? I tak cały czas latał. Jak cały czas latał, jak walnięty. Albo mamy takiego Petera tam, co chodzi i śpiewa cały czas ogórek, ogórek, ogórek. Specjalnie do twoich dziurek.
<laughs> Jezu.
<laughs> Dobra, to tak, mamy na razie dwa drzewa ścięte.
O, mam złoto.
Co masz?
Złoto.
No dobra, ale na razie żelazny kilo trzeba zrobić. Hello!
O, znalazłem kolejną skrzynkę.
Hello! E, dobra, no to teraz tak, mamy dziesięć drewna. Znaczy des drewna, drewna, tak, des drewna. Teraz będziemy, będziemy mieli chyba z czterdzieści cztery desek. Więc, nie no, więcej, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć desek mamy. Więc, yy, korzystając z okazji... Aha, ty robisz już tutaj. No to czekaj, yy, jak ci dam tutaj... Aha, ja tutaj wezmę, steguję trochę. Czekaj, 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 czekaj.
Ja robię z tej strony, a z drugiej.
No tylko, że mam, mam dirta ten. Okej. I tam patrzcie, na samym dole jest, widzisz? Na, te, na samym dole tego czegoś jest tam skrzynka.
No ale jeszcze jest pod tą wysepką.
No wiem.
To czekaj, to trzeba zrobić inaczej.
A tam jest jeszcze na dole.
Tutaj, nie, nie buduj z tej strony, nie buduj z tej strony.
Patrzcie. Ale czekaj, bo trzeba ten, bo trzeba się dostać do żelazka. Lata praktyk na parkurze. Elo. <laughs> Zaledwie jeden dzień. <laughs> Ej, dzisiaj mi wybija czwarty dzień ten premium, y, mojego premium. Fuck, fuck, fuck! Jezus!
A mi dzisiaj mija cztery miesiące mojego.
Wypsie, kurwa. Się jar...
Nie no, nie wiem ile właśnie mam terminu.
Się jarasz.
Ja mam od Mikołaja, czyli trzy miesiące.
Tam są diaksy kolejne! Czekaj, teraz trzeba jakoś roztegować.
Mm. <gasps> Zombie, fuck, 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 fuck! Aaaa!
Zombie man, zombie man. Ile ich tu jest? Czemu ich tu jest trzech aż?
Elo, elo. Ja mam miecza, e...
Paliłeś się?
<gasps> Ile tu się... O Jezus Maria, człowieku. Dobra, żelazko sobie wydobym. Ha! Mam żelazko! Tylko że nie mam węgla.
Więcej tu widziałem diaksów niż węgla jak na razie.
Fuck, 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 fuck.
I teraz tam jest skrzynka.
Dobra, powróciłem, y, miałem małe problemy y, z Bandicamem, niestety tym...
Ogromne wręcz, ogromne. Daj mi kilofa.
Ale ja mam swojego. Czekaj, ja ci dam to, co było w skrzynce, proszę. Łap jedno. LOL. Coś mi się zablokowało. Aha, dobra. No, leci tam. Yy, czekaj, tu było tego. Damy tam ci po połowie. Chociaż tu dostałeś osiem, ja mam siedem, ale okej. Yy, węgiel, węgiel, węgiel. Czekaj, tutaj trzeba się wkopać jakoś w tą skałę. Yy,
Wiesz co, ja bym jednak radził zrobić skrzynkę, bo ja zaraz z tym spadnę, coś tak czuję.
no przydałoby się. Raczej tam, wiesz, możemy tą skrzynkę wykopać z tej dziury, co tam była. <gasps> Fuck, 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 zombiak i woda. Zombiaka się zabija, ale wody nie. Spiderman, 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 Spiderman. Zdradziłaś mnie, ja zrobię to samo, elo. No łap do buzi, łap! No, <laughs> łysa ci, ty, zombiaku jeden, ty. Niewyżyty. Ty gówniarzu, ty, jeden. <gasps> Tam jest szkielet! Tu jest redstone! A tu jest w cholerę zombiaków! Zaraz dednę, niczym Adam Małysz. Dobra, jest coraz lepiej.
Dlaczego ja nic nie mogę ściągnąć, ja pierdolę.
Ej, czekaj, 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 bo tu kurde jest ciemno jak w czole. A chciałbym zobaczyć, czy tu są... Czy tu jest węgiel. Ej, ciemno tu. Zgasły wszystkie światła. Elo. <laughs> Jest jasność, jest jasność, jest impreza. No ej, to jest porypana mapa, tutaj prawie w ogóle węgla nie ma. Spadł mi węgiel, no spoko, spoko jest. Rozkręca się impreza powoli.
Widzę
Zdradziłeś...
stąd nawet... O! Skrzynka.
Zdradziłeś mnie, zrobię to samo, elo.
Trzeba dirta, trzeba dirta.
Trzeba mieć napchane do głowy, żeby takie coś robić, takie świństwa. I to małym dzieciom! Skandal! Ej, chyba tutaj nie znajdziemy węgla.
To przecież można zrobić węgiel drzewny.
No wiem, ale nie chce mi się.
Nie mogę nic zrobić obok spawnu.
Czemuż to?
A ty możesz?
Nie wiem.
Ty możesz, bo ty masz opa.
Opa, opa, opa. Idziemy do klopa. <laughs> Poczekaj, w takim razie rozwalę jeszcze drzewko. Zrobimy węgiel.
No to jest... Chciałem powiedzieć jeszcze, bo to jest dziwne, że tam jest normalny świat.
No właśnie zaraz to pokażę. Tylko czekaj.
Ja widzę stąd nawet.
Ja właśnie nie widzę, bo mam, mam, mam mały ten render distance i słabo jest. Mam na short, ja sobie muszę na normal zmienić. Przynajmniej. Mm, dobra, to to... Tam jest Enderman! Eee, eee, eee.
Ej, a zabrałeś już tą skrzynkę taką pod tą wyspą?
E, nie. Czekaj, tu, ja tu zrobię piecyk.
Okej.
Okej, piecyk tu jest. I zrobimy węgiel drewny. Tak się chyba robiło, nie tak się robiło, na odwrót. Okej, się przepala. Eta, eta, tapeta. Hu, hu, hu. Eta, eta, mam tableta. <laughs> Dobra, tak. I sobie zrobimy sikierę, motykę, krowę, czupę. Dobra, to mamy tak. I teraz sobie przepalimy żelazko. A ja to jeszcze za ten czas będę ścinał drewno.
O, kolejna skrzynka.
To dobrze, jak najlepiej teraz ten, tak zrobię.
Czekaj, ile to jest? Raz.
Mam rodeo.
Tam jest jeszcze jedna, na której pająk stoi.
Mam Mondeo. La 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 la.
Jeszcze jedna jest.
Masz golfa trójkę, słyszałem.
Co mam?
Golfa trójka. Zobaczymy sobie osiągnięcia, jakie to są w ogóle. Kolejnym osiągnięciem to jest albo zrobić tory, albo motykę.
Jest achievement. Musisz mi dać kilofa.
Zaraz, czekaj. Gdzie jesteś? A, tam budujesz... Nie, nie budujesz domek.
Co?
A, tam jesteś, czekaj, zaraz. Czekaj, chodź, idę do ciebie. Chapaj do buzi. O, o, mam Mondeo na kołach. Albo i nie.
Już szesnaście minut nagrywamy.
No to chyba będziemy powoli kończyć, nie?
Zaraz.
Taki początkowy odcineczek. Czuję, że zaraz mi znowu Bandika mam wrzuci. Ja chyba kolejny odcinek będę Frapsem nagrywał, bo to jest nieporozumienie.
A masz już skraszowanego?
Yy, ale co? Nie wiem. Czekaj, dobra, mamy jedenaście żelazka. Mm, to sobie zrobimy żelazny kill-off i się wybiorę po diaksy. Okej, żelazny kill-off już mam, to idę tego diaksa wykopać pierwszego. To będzie moja robota, człowieku. Moja! Moja, nikogo innego. Jest, diaks, diamenty. Wow, achievement, wow. Zdradzę cię, elo. Jeszcze trzeba się najeść. Weź sobie jedzonko, bo ten, bo zaraz pewnie zginiesz. Zginiesz, marnie. Czekaj, tutaj chyba ten, tutaj gdzieś było na tej ścianie, o ile pamiętam. Tam chyba gdzieś na dole. No tam, trzeba się powoli tutaj dostawać przez to. <gasps> Kolejne diaksy. <laughs>
Znalazłem skrzynię.
No, a ja mam trzy diaksy.
Wiesz, co w niej było?
Yy, z, z ten, dwa kilo skarpetek. <laughs>
Nie, dziesięć obsydianu, cztery pajęczynki, dziesięć y, redstone, nie, no redstone'owych lamp, dziesięć T N T i Minecraft, Minecraft with chest. With chest.
A. Czekaj, gdzie były te...
Fajnie, nie?
A, tutaj są te diaksy, okej.
Robimy portal?
O, fuck! Diaks spadł jeden, kur...
Hahaha.
No możemy zrobić.
Poleciał! O, widzę lawę.
Czekaj, ja mam flinta? Nie mam flinta. Jest, dobra, mam cztery diaksy. Jest moc.
Budować ten portal?
No może zbudować, ale wiesz, tak oszczędnie go zbuduj sobie. Czekaj, zrobimy tak i weźmiemy sobie tutaj bruk.
Okej. Wiesz jak zrób? Czekaj. Mm, zrobię ci takie tutaj malutkie obramowanie. No, idiota.
Co ty?
Czekaj, czekaj, czekaj. Bo to się diaksowym kilofem niszczy, co nie?
No.
To ja ci dam w prezencie żelazny kilof, a sam sobie zrobię żelazny. A czyli tam, tobie dam żelazny kilof, a sobie zrobię diaksowy. Tak. Yy, chapaj do buzi.
Dlaczego? Rozwaliłem pajęczynę, a wyleciała nić.
No bo tak. Tak się dzieje w Polsce. Nie do rajdo. Czekaj, gdzie ja to miałem tutaj?
Wystarczy dziesięć obsydianu na portal?
No jak to zrobisz oszczędnie, tak jak to ci chciałem pokazać, no to tak.
trzy, trzy, to jest sześć. Nie wystarczy.
Po, poczekaj, zaraz ci pokażę, że wystarczy.
Aha, dobra.
To najpierw tą twoją brudną robotę muszę zniszczyć. Tu ja mam cztery sadzonki drzew, to pasowałoby posadzić drzewka. Okej. Yy, daj mi tą resztę obsydianu. I się przesuń.
Ile masz?
Ja mam cztery. Tu masz sześć, jest dziesięć, dobra. Tak, yy, potem raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, znowu się nagrywanie wyłączyło. Ale nagrywam ostra już jeszcze raz.
Może dlatego, że masz dziesięć tylko minut.
No dziesięć minut, tak. I właśnie o następny odcinek nagrywam frapsem, bo to już mnie wkurza trochę. I patrz, patrz, patrz jak to teraz mistrz robi. Patrz.
Nagrywasz już?
Nagrywam, nagrywam. Patrz jak to mistrz robi. Robisz tak, robisz tak, tada!
Chciałem dać tą pajęczynę, ja wiem, o co chodzi, ale ja chciałem dać pajęczynę w te rożki.
Aha, to jest spoko, spoko, spoko. Czekaj, ja mam tutaj ten, yy, zrobię sobie jeszcze łopatę diaksową. Yy, I teraz tak, yy, postawię sobie gravel i będę robił ten, będę robił, wiesz co, siarkę. A czy nie, o, jest flint, <laughs> dwa flinty mi wyleciały. Akurat. Dobra, to żelazo ja mam, to zrobimy zapalniczkę. Au, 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 au. I patrz teraz. Dum, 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 dum. Ta.
Uuu.
Jeden portal.
Idziemy do endu?
Ja sobie lepiej z M C patchuję sobie tego, tekstura paka, tekstura paka, tekstura paka.
Czekaj, bo trzeba się powoli do...
Bo nie mam, nie mam spaczonego.
Dobra.
Co?
Ej, chyba, chyba kończymy ten odcinek, co nie? Bo już chyba to nie ma co robić.
No kończymy, kończymy.
To czekaj.
Chodźcie, ustawimy gdzieś.
No, to ktoś do mnie dzwoni. Nie odbieram od was, moi fanowie. No patrz, nie mogę teraz nic zrobić, bo mi kurde zawiesił całego Minecrafta, no. Patrz, co za... No. Poczekaj. No, co za inwalida jakiś. Dobra, rozłączył się. Yy, no to tak. Yy, tak. Yy, no to w kolejnym odcinku yy, zbudujemy na pewno domek oraz jakoś zbudujemy kilka mostów na inne wyspy. I to chyba tyle będzie w następnym odcinku.
I zbudujemy jacuzzi. Nie zapominaj o jacuzzi.
No to zbudujemy takie jacuzzi, czyli taki malutki basenik.
Tylko to będzie takie ładne jacuzzi.
No. Yy, dobra, to my się z wami żegnamy. Trzymajcie się, cześć.
Yy, siemanko.